Siemanko, z tej strony Wiktor i Mister Funio. To jest nasz drugi odcinek z gry Minecraft i też na serwerach.
Siema.
Jesteśmy teraz na innym serwerze. Jesteśmy w kopalni takiej.
Na serwerze, na tym Minecraft serwerze.
No, dobra. Znowu mam lagi.
Sora.
Dobra, pewnie widzicie, że mam złoto, żelazo, diamenty i takie inne itemy. Chciałem wam powiedzieć, że to jest bardzo fajne, ponieważ jak kopiecie w kamień, to wylatuje wam właśnie czasem bruk, czasem diamenty i takie inne itemki.
Dlatego, że to jest serwer Bukkit. Jak niektóre serwery właśnie nie są Bukkit i wtedy trzeba szukać wszystkich surowców, ale wtedy trzeba marnować węgiel, drewno, bo trzeba wtedy przepalać. I to jest właśnie trochę, to jest właśnie lepsze, że jeśli serwer Bukkit jest. Wiktor, gdzie ty? A tam.
Tutaj.
<laughs>
A, i chciałbym wam jeszcze was ostrzec, jak będziecie grać na tym serwerze, że jak znajdziecie jakiegoś gościa o imieniu Samuraj 123, a, czy tam 321, to go nie dodawajcie do swojej działki, ponieważ on jest...
Nie, 3, 2, 1. A nic mu nie dawajcie, bo on mnie naprawdę jest złodziejem. Okradł mnie raz.
No właśnie. Ej!
O!
A, tu jest siekiera, dobra.
Spadłem. Masz.
Dobra, idę na spawn.
Dobra, ja też.
Dobra, jesteśmy na spawnie. Trochę itemów pozbierałem.
Gdzie ty być? A, tutaj ty być. Ui, chwila, mam mieczyk? Nie mam mieczyka przy sobie. Nie przeklinaj, nikogo nie kradnij, jeśli... Znaczy wiesz, nie kradnij rzeczy, no nie, bo jeśli się admin dowie, to wtedy cię banuje na parę tam dni, czy jakoś tak. Właśnie, chwila. Ho. No. Wiktor, dodać się do działki?
No.
P. A, D, D. Ty masz Wiktor z dużej czy z małej?
Z małych wszystko.
Okej, jesteś dodany do działki.
Dobra, jak mam wpisać, żeby do ciebie iść?
No home chyba. Jesteś?
Jak wpisałem home, to jestem na spawnie.
To napisz plotme home. A jeśli nie, no to tepnij się po prostu i tam sobie ustawisz set homa.
Okej.
Dobra.
Dużo, no nie? Chwila, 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 chwila. O, dobra.
Mhm. Mogę wszystkiego używać?
Nie, nie wiem zresztą.
Czemu? Mogę tam wchodzić, nie? No jeny. Czemu nie mogę ich otworzyć?
Możesz.
A tylko jedno mogę.
Diamenty.
Zajęłeś całą swoją działkę?
Co? No sora, no. No co?
Nie no, dobra.
Ja... Co? Musiałam jakoś to wszystko pomieścić.
Też swoje... Ej, zasłonię ci trochę szyb.
Jeszcze raz?
Zasłoniłem ci tylko dwie szyby, jak coś.
Ale wiesz, że ty jesteś na moim podwórku.
Wiem i mogę budować.
Ty jesteś na moim podwórku!
No.
No, to szyb mi nie zasłaniaj.
Dobra, tam dwie, bo chcę mieć swój dom.
To ty mieszkasz, to dam ci trochę kobla tutaj, o, zrobisz tutaj chatę.
Gdzie?
Tutaj, tutaj zamurujemy to, chyba że nie chcesz. Tutaj sobie zrobisz małą chatkę, jakoś tutaj będziesz miał widok na moje te grządki. Tutaj zrobimy jakąś tobie chatę. Dam ci trochę kobla, bo mam naprawdę dużo staków.
Czekaj, a ta działka jest wolna?
Ile chcesz? Która?
Ta o.
No ta jest moja.
Ale ta po drugiej stronie.
Więc w sumie tamta?
No tu gdzie ja jestem?
Nie no, te wszystkie są wolne, tylko ty musisz to... Ej, tu masz kobla.
Ej, Szymon.
Słyszysz?
Pożyczysz trochę desek?
Desek ci też dać?
No.
Ej, chwilę, możesz zrobić małe cięcie, bo muszę coś powiedzieć dla... No, małe cięcie zrób, dobra?
Dobra.
Okej? Wiktor.
I... Dobra.
Deski i bruk. Czy ci dam, wyposażę cię w zbroję żelazną.
Lol, nie mogę tego wziąć.
Dobra, na pierśnik. Dobra.
Chcesz kilofa diamentowego, mojego zużytego? Na wydajność 2? Masz.
Dobra, ale nie mogę nic wziąć.
Kilofa. Nie możesz nic wziąć?
No nie mogę.
Czemu nic nie możesz wziąć?
Nie wiem.
Masz tu. Jesteś Wyjdź z serwera, co? Bo ty u mnie jesteś zlagowany, że ciągle stoisz w miejscu. I machasz tylko taką ręką do przodu. Oj. Wiktor, ty wyjdź z serwera.
Dobra, zaraz wejdę.
Słyszysz?
Mhm.
Wyjdź z serwera, wejdź, bo jesteś zlagowany. I teraz wejdź. No, Jezu! Ja nie mogę.
Co jest? Nie mogę wejść.
Dwa razy kliknij na niego.
Dobra, poczekaj.
Ej, a co się dzieje? A co jest napisane? Wiktor, co jest napisane? No mów!
Poczekaj! Dobra.
Możesz już login, wiesz, login Wiktor, blow.
Dobra.
Chwila, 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 chwila.
Ej, straciłem itemy!
Co?
Straciłem itemy.
No musisz najpierw login wpisać. Wtedy ci się...
Pisałem.
Co? One się pojawią dopiero wtedy, kiedy wpiszesz login. Słyszysz?
Pisuję.
One się pojawią dopiero wtedy, kiedy... Ej, masz, masz.
No, mam.
To dla ciebie, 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 to ciebie, to dla ciebie, to dla... Nie. To dla ciebie, to dla ciebie, to dla ciebie, to dla ciebie i to dla ciebie. I dwa złote jabłka dla ciebie.
Mhm.
Dlaczego ich nie bierzesz? O, masz tam zbrojkę. Masz. Masz Najpierw nie możesz tego! Wiktor, jeszcze nie możesz tu budować!
Czemu? Czemu?
Jezu, człowieku! Wejdź na warp działki. Warp działka, znaczy warp działki, działki, warp działki.
O, jak jesteś, to tu jest napisane napisz znajdź. Chcesz działkę, napisz znajdź. Ukośnik znajdź.
Wiem.
Aha. Lol. No i? Masz działkę?
Mam.
Daleko stąd? A kilof koksa, niezniszczalność 3, wydajność 4, jedwabny dotyk 1. A chwila, sprawdzę.
To nieźle.
<gasps> Ty, blok trawy mam!
Jak to było warp kopalnia?
Dlaczego? Dlaczego jednej porcji nie przywieźli?
Jak było na kopalnię?
Ale ja jem z Kingą, no weź! Co?
Jak było na kopalnię? A, warp kopalnia do kopalni, co nie?
Co mówisz? Warp kopalnia. Do kopalni idziemy?
Tak.
Dobra, to tylko wiesz, zacznij zaraz nagrywać, tylko poczekaj chwilę, bo Kinga, idź stąd, bo ja zaraz będziemy nagrywać.
Nagrywamy.
Kinia, mama weź. Co?
My już nagrywamy, ale dobra to...
Co, Wiktor?
My już nagrywamy.
Źle. A dawno?
Nie, dopiero zaczęliśmy.
Okej. Ale dużo. Ty patrz, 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 jak tu się ładnie zrobiło. Ja tu se kopię. Diament. <laughs> Jeju, jak tu dużo surowców teraz dostaję. Ale jedwabny dotyk jest dobry, no nie, bo wtedy fajniej dostaje się fajne itemki. Ładniejsze.
Tak, tyle, że mi nic nie wypada.
Ale przecież dostałeś ode mnie kilof.
Wiem, ale nie wypadają mi żadne itemy na tym.
To dam ci trochę.
Nie, dobra tam.
Mam trzeci level. Nie zginąłem jakby co. Gdzie ty być? Wiktor, powiedz, co ode mnie dostałeś.
Wiktor!
Co?
Powiedz dla widzom, co zostałeś ode mnie.
Kiedy?
Jak byłeś u mnie w domu, wiesz, w Minecrafcie, no. Dałem ci...
A, no, itemy mi dał.
Fajne. Właśnie kopię moim kilofem. Ty, a gdzie ty w ogóle jesteś?
Uuu.
No weźcie!
Dajcie mi. No lol.
Słuchaj, gdzie ty jesteś? Ja jestem na warp kopalnia ciągle.
Ja też. Tylko że ja jestem pod kopalnią.
Dużo już tego ma. Nie da się.
Da się. Albo ja mam takie lagi.
Mój diament. Mój diament.
Lol. O kurcze.
Prze, ja cię nie widzę. Weź ty, wyjdź z warp kopalnia.
Wiem. Nie, ja wyjdę z serwera i na nowo wejdę, bo miałem takie lagi, że ja nie wiem.
Tam. A czemu?
No. Mogłem wychodzić sobie pod kopalnię.
A teraz co? Gdzie ty być?
Wchodzić na serwer.
Ty lol?
Co?
Z rudy węgla wypada mi ruda węgla.
<laughs> Ale tym ulepszonym mieczem?
<laughs> To jest druga głupia zaleta właśnie nie ulepszonym kilofem na jedwabny dotyk.
O.
To wiesz. Wypada z kamienia mi kamień, z rudy żelaza żelazo pewnie ruda, znaczy z rudy diamentu pewnie diament, ruda diamentu wypada, to jest nie fair. Gdzie ty być?
Nie wchodzę na serwer.
Ej, już mam 4 diaksy.
Mhm.
Chwila. Piąty level. O lol. Piąty diaks.
O lol.
<laughs> Wiktor, możesz ty jesteś w serwie, czy nie?
Tak. Zbieram węgiel.
Aha, to ja pójdę do ciebie. Biegnę sobie z daleka. Na nikogo nie czekam. Chwila, chwila, chwila. Jestem... O, nie, to nie ty. Nie macie. A nie, czekaj. Jesteś.
Jestem, jestem.
Jesteś, idę. Siema. Ej, wykopać ci rudę, że... Jeju.
Nie dziękuję, mam 8.
Ej, masz, masz, ej, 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 Wiktor.
Mam 8 rud węgla.
Jasne.
No.
To jak ty nie masz kilofa ulepszonego na jedwabny dotyk.
No i?
A w ogóle fajnego mam skina, Wiktor?
Mhm.
Nie! Ja spadam! Jeju. Idziesz?
Gdzie?
No na górę.
Dobra, idę do domu.
Tepnę się do ciebie. <laughs> Ała! Ty coś mnie biło. Aha, już wiem, co mnie biło. No to ci pomóc w budowie domku?
Tak.
Po co ty zablokowałeś? Ja ci nie będę nikt skradł.
Nie zablokowałem.
Zablokowałeś skrzynię?
Nie.
Tak? U mnie są zablokowane.
To chodź tu. Szymon. Wyrzuciłem ci tam.
Widzę.
Na razie jest tak.
Łapę. Aha, widzę. Chcesz tak, z takiego kamienia? O takiego, patrz. O takiego.
Coś takiego to możesz zrobić podłogę.
Dobra, to ja będę robił podłogę. Pójdę po... Dasz patyki?
Nie mam.
To ja pójdę na home. Teraz będę się musiał do ciebie tepnąć.
Dobra. Jezus. Ty widziałeś?
No tak, jak masz ulepszony.
Na 4.
No, to właśnie.
Wydajność.
To tak szybko można zrobić.
Ole. Ole.
Ja zrobię piec.
Dobra. Nie wiem, ile mam dirtu, ale to mnie nie obchodzi. Uhu. Czy żeby tak było na jedwabny dotyk, no nie? O, przepraszam. <laughs>
Dobra to. No! Gdzie mój... O, mam piec.
LOL?
Dobra.
Ty, znika to! A nie, już nie.
Ej, dobra, to postawiaj ten kamień.
Dobra, tylko muszę... Przepraszam, ale musiałem to zrobić.
Wiem. Dobra, muszę coś zjeść.
A w ogóle oglądnijcie, jeśli oglądaliście tylko pierwszy, drugi odcinek, to oglądnijcie też pierwszy.
No, śmiech. Może, nie wiem.
Ojeju. Ty, a właśnie.
Zaraz będziemy kończyć nasz odcinek, bo już
A ile już trwa?
tak z 20 parę minut.
A zobacz.
No. Tak może być. Dalej buduj. Weź wyrzuć trochę.
Jeszcze jest z 5 minut 10.
To wyrzuć trochę, to będzie szybciej.
Co? Aha.
Wyrzuć trochę, będzie szybciej.
Jeszcze trochę pójdę na warp kopalnia, trochę jeszcze pokopię. Bo nie wystarczy nam.
Mhm. No, możliwe.
Mi się już skończyło.
Tak?
No. Warp kopalnia.
To leć szybko.
Jeszcze szybko pójdę pokopać. Głupi, po co ja wyrzucałem? Przy okazji zdobędę jakieś surowce jeszcze. Dla mnie do domu. Tylko głupio zrobili na tym serwerze, bo kiedyś jak się było górnikiem, ja jestem zresztą górnikiem, jak się było kiedyś górnikiem, to wtedy Level zwiększał się w kopaniu kamienia, a teraz nie zwiększa się, tylko trzeba kopać i znaleźć butelki z expem. I to trochę głupie teraz. Kiedyś było dobrze.
No.
No, kiedyś było fajniej.
Szymon, jak coś, jak mnie już nie będzie na tym serwerze, to tutaj będziesz, weźmiesz ten piec, co nie?
Hmm?
Zajrzyj do pieca, czy już się, czy będzie już kamień gotowy.
Jaki?
Bo przytapiam bruk.
Aha, dobra. Ale ja już tutaj już mam... Dobra, wystarczy. Sobie ustawię u ciebie set home.
Dobra.
A nie, czekaj. A dobra, ustawię u ciebie set home.
Dobra, wiesz co, już będziemy powoli kończyć. Czy ja już będę kończył?
No, set home. Dom ustawiony. Ej, masz!
Dobra. Wejdź.
O lol! Ty, wykopałem kamień, bo chciałem zrobić tego. Ustawić kamień, no nie? Bo źle zrobiłem. A mi wypadła sztabka żelaza.
Czy ja też będę nagrywać?
Przemek. To mi zepsułeś wszystko teraz. Dobra, to kończymy. Cześć.
Mam. Cześć.